Kary doczesne. 983. Duch pokutujący czy doznaje w nowym istnieniu cierpień materialnych? A wtedy czy jest prawdziwym orzeczenie, że dusza po śmierci cierpi tylko moralnie? Dusza prawdziwie cierpi, gdy zostanie wcieloną, bo cierpieniem dla niej są udręczenia życia. Ale tylko samo ciało może cierpieć materialnie. Mówicie często o umarłych, że cierpieć więcej nie potrzebują. Nie zawsze jest to prawdą. Nie doznają oni wprawdzie boleści cielesnych jako duchy, lecz za to mogą mieć stosowne do swych błędów tak piekące boleści moralne, że przez nie mogą być bardzo nieszczęśliwymi w swym nowym istnieniu. O jałmużnę będzie żebrał zły bogacz i oddany będzie na pastwę nędzy, a pyszny upokorzeń wszelkich dozna. Kto nadużywa swej władzy w stosunkach ze swymi podwładnymi i obchodzi się z nimi z pogardą tudzież bez litości, zmuszony będzie słuchać pana surowszego jak był sam. Wszystkie znoje i udręczenia życia są pokutą za przewinienia z innego istnienia, jeśli nie są skutkiem błędów życia obecnego. Po waszym wyjściu stąd zrozumiecie to lepiej. Człowiek, któremu zdaje się, że jest szczęśliwym na ziemi, bo jest w stanie zadawalniać swe namiętności, najmniej dokłada usilności do poprawy. Za to szczęście złudne pokutuje często w tym życiu jeszcze, prócz tego pokuta nie minie go z pewnością całkowicie materialna i w przyszłym istnieniu. Przeciwności życia czy zawsze bywają pokutą za błędy doczesne? Nie. Mówiliśmy już o tym. Są to próby przez Boga na was włożone, lub przez was samych w stanie ducha obrane. I przed waszym powtórnym wcieleniem, dla zagłady win pozostałych z innego istnienia. Nigdy bowiem złamanie praw Bożych ujść bezkarnie nie może, szczególnie gdy dotyczy prawa sprawiedliwości. Jeśli nie nastąpi to w obecnym życiu, za to spotkać może w przyszłym istnieniu. Oto przyczyna, dlaczego uchodzących w oczach waszych za ludzi sprawiedliwych spotyka częstokroć prześladowanie za przeszłe istnienia. Powtórne wcielenie duszy w świecie delikatniejszym czy wypada uważać jako nagrodę?
Jest to skutek jej oczyszczenia. W miarę bowiem oczyszczania się duchów, wcielają się one w światy coraz doskonalsze, dopóki z materii całkowicie się nie rozbiorą i ze wszelkich brudów nie obmyją, by cieszyć się szczęściem wiecznym duchów czystych na łonie Boga. W światach, gdzie istnienie jest mniej materialne jak u nas, potrzeby są mniej grube, a wszelkie cierpienia fizyczne mniej dolegliwe. Nie znając złych namiętności światów niższych, ludzie nie są tam nieprzyjaciółmi jedni drugich. Nie mając przedmiotu żadnego do nienawiści lub zazdrości, żyją w pokoju między sobą, wykonywują bowiem prawa sprawiedliwości, miłości i miłosierdzia. Nieznane są im utrapienia i troski, powstające z zazdrości, pychy i samolubstwa, a które są udręczeniami istnienia naszego ziemskiego. Duch, który postąpił w swym istnieniu ziemskim, czy może być powtórnie wcielony w tymże samym świecie? Tak jest. Jeśli nie wykonał swego posłannictwa, może domagać się sam o wypełnienie go w nowym istnieniu. Wtedy nie będzie to dla niego pokutą. Z tymi, co nic złego ani dobrego nie robią i nie starają się pozbyć wpływu materii, co się dzieje? Ponieważ nie czynią żadnego postępu w doskonaleniu się, muszą rozpoczynać na nowo istnienie, podobne do tego, jakie opuścili. Są oni w zastoju, i takim sposobem mogą przedłużać się cierpienia pokuty. Bywają ludzie, których w życiu nic nie spotyka, którzy nic nie potrzebują dla siebie, pozostają przez całe życie bez wszelkiej troski. Szczęśliwe to istnienie czy nie jest dowodem, iż nie ma żadnej pokuty w przyszłości do odbycia? Czy wielu znasz takich? Jeśli ich znasz, to się mylisz. Spokój częstokroć jest tylko powierzchownym. Wybrać sobie mogli podobne istnienie, lecz gdy przyjdzie go opuścić, spostrzegą, że służyło im do niczego. A wtedy podobnie próżniakom żałują czasu zmarnowanego. Wiedzcie bowiem, że duch nie może nabyć inaczej potrzebnej wiedzy i wznieść się jak tylko przez czyny. Usypiając zaś bez troski, nie może postępować.
Jest w tym podobieństwo do człowieka, co mając potrzebę pracowania, kładzie się spać lub idzie przechadzać się, ażeby tylko nic nie robić. Wiedzcie o tym, że każdemu przyjdzie zdać rachunek z dobrowolnie zmarnowanego czasu w swem istnieniu. To marnowanie jest dobrowolne zawsze fatalnym dla przyszłego szczęścia. Ilość szczęścia przyszłego zależy od ilości dobrego, jakie dokonanem zostało. A nieszczęście od złego, którego sprawcami byliście i od nieszczęśliwych przez was pokrzywdzonych. Znajdują się ludzie, co nie będąc zupełnie złymi, przez swój charakter robią nieszczęśliwymi wszystkich otaczających, co ich oczekuje za to. Z pewnością nie są oni dobrymi i odpokutują na widok tych, których nieszczęśliwymi uczynili. Będzie to wyrzutem dla nich, a w nowym istnieniu będą musieli sami przecierpieć to, co inni przez nich wycierpieli.